O, fajny chleb. Ciekawe, w jakiej cenie. Pójdę zapytać. Yy, dzień dobry, przepraszam, w jakiej cenie jest ten chleb?
Dzień dobry. Niestety nie wiem, jaka jest cena tego chleba, ale na pewno będą wiedzieli w centrali. Halo, halo, Warszawa?
Czy pan wie, ile kosztuje obecnie taki zwykły bochenek chleba?
Staram się od czasu do czasu robić zakupy właśnie po to, żeby w sklepie spożywczym zobaczyć, jakie są ceny. Porównuję je też do cen w skupie. Na przykład bardzo ważne jest dzisiaj takie zjawisko, no pani mnie pyta o ceny w sklepie, czy o ceny rosnące, natomiast po drugiej stronie są rolnicy. Rolnicy cieszą się z tego, że z wyjątkiem cen na trzodę chlewną akurat rosną ceny pszenicy, kukurydzy, rzepaku, nawet mleko także rośnie. W związku z tym jest to zjawisko, które miecz obosieczny, można tak powiedzieć. Gdybyśmy mieli malejące ceny, to jednocześnie dla rolników by oznaczało to niezwykle trudny czas, a w ten sposób mamy przynajmniej tutaj po stronie rolnictwa, oczywiście mówię o płodach rolnych, nie mówię teraz o trzodzie chlewnej, bo tam jest potężny problem związany z A S F-em, mamy sytuację inną. Dlatego chcemy zdecydowanie poprawić los emerytów poprzez wzrost ich dochodów netto, bo emerytura bez podatku do dwóch i pół tysiąca złotych oznacza, że w kieszeni emeryta może miesięcznie zostać sto kilkadziesiąt złotych, nawet dwieście złotych, w zależności od poziomu emerytury. I to jest rzecz, o którą ja z kolei pytałem emerytów bardzo często na moich spotkaniach w domach seniora, bardzo licznych spotkaniach z emerytami, czego oni oczekują. I to było bardzo często pojawiające się hasło.
A to ja jednak nie chcę.